You don't understand. That vicious band of yours stood in the way of peace. They didn't listen to anyone but you.
Look around, you fool. Wherever I look, all I see is murder and looting. Is that what you call peace?
These are necessary sacrifices. And when all enemies are dead, a new order will finally reign in Greece.
I used to know Menelaos, who was no stranger to honor. Since Agamemnon has been pouring poison into your ears, you've become a blind servant of his will, a power-hungry monster. Maybe even Helen was nothing more than an excuse to start this hopeless war.
Helen? So that's why you are here. She's mine. She will be mine forever. And you'll die like that Trojan mongrel for whom she wanted to betray me.
Pokaż, na co cię stać, Menelaosie.
I will gut you and throw you to the crows to feast on.
Płomienie. I z tobą rozprawię się bardzo chętnie. Za te wszystkie czyny, które zrobiłeś. Nie trafiłem. Dziwne. Teraz dostał. To będzie fajna przeprawa, bardzo miła. Okej. O, on się leczy jeszcze.
That's only one of my tricks.
Ło, ciekawy atak, kolego.
I have more up my sleeve.
Czemu on lata w ten sposób? Jakby się przyciągał do niego trochę. Mam nadzieję, że to nie jest żaden bug. Ale wsiadł krytyk teraz. Piękny. Dobra. Kolejny silny atak. Kolejny raz. To jest wojna tytanów. O, chciałeś mnie kopnąć. Płomienie wlatują, bo chyba nie próbowałem. Dobra, spalę cię. Nie straszne mi twoje ataki. Też stałem się silniejszy. Naprawdę wygląda to epicko. Ten atak za atak. Jeszcze jedną miksturę wezmę. Poświęcę ją dla ciebie, żeby cię zniszczyć.
Dobra, walczymy do upadłego. Nie poddam się. Nie mam dla ciebie innego losu. Król Sparty nie żyje.
I failed you, brothers. Failed you as your commander. May your souls rest in peace.